Cześć, witajcie, DJ Namteh z tej strony. Słuchajcie, marzec to dobry czas, by po pierwsze poszerzyć horyzonty, trochę odpocząć po karnawałowych szaleństwach i także Sylwestrze, ale z drugiej strony złapać oddech i przygotować się na gorący sezon, który rusza już od świąt wielkanocnych. I ja również jeżdżę po Polsce na różne zaproszenia, tym razem na zaproszenie Fundacji DJS4DJS wpadam tutaj do ośrodku przy Patechach w Bełchatowie. Po pierwsze, aby dać wykład na szkoleniu dla DJ-ów, podzielić się swoją wiedzą, a po drugie wpadam również na finał Master Poland DJ Battle. Patrzę trochę na ściągawkę, bo wieczorem właśnie takie wydarzenie. Uczestnicy przez ostatnie kilkanaście miesięcy uczestniczyli w eliminacjach, a dzisiaj mamy wielki finał, w których będzie transmisja na żywo i w której będziemy mogli właśnie uczestniczyć. A przy okazji ja zostałem zaproszony do jury, więc będę skrzętnie notował, oceniał i dawał wskazówki kolejnym adeptom sztuki DJ-skiej. Także Fundacja DJS4DJS, ośrodek przy Patykach, jesteśmy niedaleko Bełchatowa i zapraszam Was na dzisiejszy vlog. Obok mnie pomysłodawcy, organizatorzy, za chwilę się dowiemy, o co chodzi, choć po samej nazwie wiemy, że DJ-e będą walczyć w bitwie. Obok mnie Przemysław, po drugiej stronie Andrzej. Cześć panowie, powiedzcie słów kilka.
No słów kilka, słuchaj, no w końcu dzisiaj będzie zwieńczenie, wielki finał, 6 finalistów będzie walczyć o złotą płytę, która tam właśnie widnieje, chyba za chwileczkę ją nagrasz, no i o tytuł mistrza Polski, Master Poland DJ Battle 2022.
Andrzej, ile to wszystko trwało, jakie były zamysły, a jak w końcu wyszło?
Zamysły były takie, że miało to trwać po prostu tak, jak na ogół mistrzostwa trwają, czyli jakiś etap eliminacji, półfinał i finał i miało to zmieścić się w przeciągu 12 miesięcy. Z powodów wiadomych 2 lata temu, co się wydarzyło z powodu COVID-u, wszystko się przesunęło, że te eliminacje, półfinały, odcinki półfinałowe trwały aż 2 lata. Także i generalnie cieszymy się, że w końcu możemy zrobić ten finał Master Poland DJ Battle, bo już był też taki moment, że nagle coś się znowu zaczęło dziać i z Przemkiem zastanawiamy się, pójdzie czy nie pójdzie, ale nie, dobrze, wszystko poszło dobrze, także dzisiaj właśnie powalczą DJ o mistrza Polski w bitwie DJ-ów. To właśnie dzisiaj się stanie, dzisiaj ktoś odbierze tą piękną złotą płytę i będzie mógł się szczycić tym tytułem.
To jeszcze zapytam, idea była przez rok, robimy 3, ale ostatecznie zwieńczenie, czego już teraz wam gratuluję. Natomiast pytanie jest, żebyś widzowie też wiedzieli, można było to wszystko oglądać Na YouTubie i innych platformach, tak?
Tak, dokładnie tak. Ze wszystkich eliminacji półfinału, ćwierćfinału były live i dzisiaj też będzie live o 20. Startujemy wspólnie z Sony.
I później na końcu będzie można powrócić do tego. Rozumiem, że te audycje zostają.
Tak, dokładnie.
Czyli krótko mówiąc, Master Poland DJ Battle, jest ze mną Przemek i Andrzej, organizatorzy, pomysłodawcy, ludzie, którzy mimo różnych przeciwności losu doprowadzają ten projekt do finału. I tu za chwilę na tym blacie rozstawimy sprzęt DJ-ski najwyższej klasy z CDJ 3000 na czele. Zapraszamy do oglądania, śledźcie dobre imprezy, śledźcie Fundację DJS4DJS, która również przyczynia się do organizacji tej imprezy. No i widzimy się na finale. I tak, moi drodzy, po dzisiejszym całym dniu szkolenia VIP DJ KURS przychodzi czas na wisienkę na torcie. A wisienką na torcie dzisiaj będzie finał Master Poland DJ Battle, czyli ogólnopolskich zawodów DJ-skich, w których przez ostatnie ponad, można powiedzieć, 2 lata DJ-e walczyli ze sobą na bity, a dzisiaj czas tutaj na żywo w ośrodku przy Patykach z organizatorami i finalistami spotkać się i powalczyć na bity. Zapraszam pierwszego dzisiaj finalistę, DJ Bogas, jak dobrze widzę. Cześć, hello. Jak samopoczucie?
Samopoczucie bardzo dobrze. Powiem ci, bez spiny, na luzie, robić to, co trzeba.
Set przygotowany?
Przyszykowany, mam nadzieję, że się spodoba. Zobaczymy. To już jest w waszej ocenie, w ocenie jury. Wy musicie to ocenić.
Ile na rynku DJ-skim? Ile grasz?
W sumie to już tak 3 lata, profesjonalnie 2.
Zaczynałeś od jakiegoś kursu DJ-skiego?
Tak, dokładnie. Zaczynałem od kursu DJ-skiego na DJ Academy. Jak najbardziej polecam. I w sumie tam się zaczęła moja cała przygoda właśnie z tą DJ-ką, nie? Już nie będę się tak bardziej rozwodził, ale DJ Academy jak najbardziej można od tego zaczynać.
Słuchaj, życzyłbym ci połamania płyt, ale dzisiaj gramy z pendrive'ów, także formatu C pendrive'a i do zobaczenia za konsoletą i do wieczora. Cześć.
Dzięki wielkie.
To był pierwszy uczestnik, mam nadzieję, że jest z nami również i Demix. Zapraszam cię tutaj do nas. Cześć.
Cześć, siemanko.
Jak samopoczucie na początek?
Bardzo dobre.
A nerwy są?
No są no oczywiste, że są nerwy. Muszą być nerwy, bo jakby nie było nerwów, to by nie było rywalizacji. A dzisiaj wielki finał.
Podoba ci się ta złota płyta?
No, podoba mi się. <laughs>
To co zrobisz za konsoletą, żeby ją zdobyć?
Zrobię to, co najlepiej potrafię z tą konsoletą robić, czyli myślę, że dobrego seta zagram.
Życzymy ci dobrego setu, energii przed jurorami, a także przed wszystkimi, którzy będą oglądać w serwisach streamingowych. No i cóż, no również i tobie poformatowania pendrive'ów. Dobra, jest drugi z sześciu, bo dzisiaj ich będzie sześciu. John Meltz. John Meltz to kolejny uczestnik, którego przybijam piąteczkę. Jak samopoczucie?
To mówimy, ich działa.
Samopoczucie doskonale, jestem przygotowany, będę bronił tytułu mistrza z ostatnich zawodów. Na pewno zobaczycie coś, czego nie widzieliście do tej pory.
Widzę, że słuchawki masz, a pendrive jest?
Są dwa.
To połamania i do zobaczenia.
Będzie ogień.
Zapraszamy.
Tomorrowland.
Tomorrowland, czyli dźwięki z największych festiwali na świecie w wykonaniu Johna Meltza, a Lampard, mam nadzieję, że jest z nami. Jest Lampard? Jest Lampard, zmierza do nas. DJ Lampard, cześć, piąteczka.
Cześć, witam.
Skąd ta ksywka?
Oj, długa historia, za krótko tutaj, żeby mówić.
Jakbyś miał jednak w dwóch zdaniach. Skąd DJ Lampard albo pomysł?
Kiedyś grałem w piłkę nożną jako fan Chelsea i od zawodnika to się wzięło, grałem na tej pozycji, to jestem fanem takiego wielkiego piłkarza jak Frank Lampard. I tak gram od 2009 roku, tak więc już długo dosyć. No i tak zostałem przy tej ksywce, każdy mówił zmień, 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 ale tak się przyzwyczaiłem i tak.
Skąd pomysł, żeby wziąć udział w takich zawodach?
Myślę, że nigdy nie jest za późno, żeby coś tam wygrać, a że to jest taka moja bardzo duża pasja i zawsze chciałem to robić. Czemu nie, tak?
A ręce przy mistrzostwach się telepią?
Tak, miałem duży stres wcześniej, w półfinałach i tak dalej. Coś tam nie poszło ale jestem tutaj, to myślę, że jest wszystko ok. I dzisiaj zagram na pewno nie tak jak dotychczas. Będę kombinował ile się da, tak żeby ta złota płyta była moja. Ale co będzie, to będzie.
Czyli liczymy na niespodzianki. Jeszcze raz piąteczka, połamania pendrive'ów i oby ta złota płyta powędrowała do ciebie. Jeszcze mamy dwóch uczestników, którzy dojeżdżają do nas, z którymi dzisiaj też porozmawiamy. To New Base i DJ Split. Master Poland DJ Battle. Dzisiaj wielki finał. Przygotowane 4 razy CDJ 3000, czyli najnowocześniejszy dostępny sprzęt DJ-ski na rynku marki Pioneer DJ. Do tego rzecz jasna czterokanałowy riderowy mikser i czekamy na gorące bitwy na bity. Jest ze mną, można powiedzieć, człowiek legenda polskiej sceny muzyki klubowej DJ INOX. Cześć!
Mówisz o sobie? <laughs>
Słuchaj, tak się zdarzyło, że faktycznie zagraliśmy wiele imprez i klubowych i też zdarzyło się nam zagrać razem. Powiedz mi, bo fajnie cię spotkać po tych czasie, kiedy generalnie było posusza z imprezą, trzeba było robić ci live'y, nie live'y, streamy, nie streamy, a ty się znasz na tym najlepiej. Co w najbliższym czasie planujesz robić, Waldek?
Jest to Xoni Festival Digital Edition. No wszyscy się naoglądaliśmy trochę Tomorrowlandu. Jesteśmy tym pionierami w Polsce, jeśli chodzi o wirtualny świat rozszerzonej rzeczywistości 3D. No i przygotowuję 15-16 kwietnia wirtualny festiwal z 23 artystami i dwie sceny. Będą sceny totalnie nowe, w trójwymiarze, przekręcane. Chcemy wprowadzić Zooma, to znaczy, że ludzie będą mogli uczestniczyć na streamie, będą się pojawiać obrazem z nami, łącząc się. Także myślę, że kolejny krok wyżej, jeśli chodzi o integrację w internecie, odczucie tej muzyki. No nie było imprez, jesteśmy głodni, będą święta, będziecie siedzieć w domu, No to jest idealny moment.
Powiem tak, śledziłem twoje dokonania w trakcie pandemii, znaczy przed to wiadomo, ale w trakcie tego całego lockdownu. Cieszę się, że przeżyłeś, cieszę się, że znalazłeś nową drogę i że mam nadzieję będziemy mogli się spotykać kolejnym razem.
Ja też się cieszę. No musieliśmy niestety troszeczkę się przebranżowić, chyba jak wszyscy zajmują się firmą streamingową i robimy różne relacje. Najdziwniejsza była taka, kiedy pan do mnie zadzwonił o godzinie 20 w środę i mówi: słuchaj, rano mam losowanie samochodu Tesli, a firma ma koronawirusa, przyjedziesz? Musiałem jechać na drugi koniec Polski. Byliśmy 3 minuty przed streamem. Wiesz, jaki był sprint. I to dało motywację. Dobra, można.
To jest dobre, zawsze ten człowiek jest uśmiechnięty, z pełną energią i pokazuje, że w życiu można. Także powodzenia i do zobaczenia na trasie dalej. Cześć. Cześć New Base.
Cześć, cześć.
Słuchaj, dojechałeś, za chwilę, nie mam zegarka, ale za chwilę zaczynasz. Gotowy?
Bardzo gotowy, zaczynam za 3 minuty chyba.
I który grasz?
Nie wiem.
A, czyli losowanie jeszcze przed nami. Słuchaj, życzę ci powodzenia, połamania pendrive'ów. Dzisiaj z płyt winylowych się nie gra. Powiedz nam tylko, czym nas dzisiaj będziesz chciał zaskoczyć?
Czy będę chciał zaskoczyć? Na pewno taki miszmasz. To nie będzie jeden styl, na pewno nie będzie granie pod klucz, będą różne gatunki. W tych 20 minutach zmieszczone. Mam nadzieję, że nigdzie się nie pomylę. Jest wszystko ustalone. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
Słuchaj, skoro pendrive'y gotowe, życzę ci, by ta złota płyta była dzisiaj wieczorem w twoich rękach. No ale zobaczymy, jak to będzie. Powodzonka.
Dzięki wielkie.
A na koniec...
Słuchajcie, Master Poland DJ Battle, powiem kolokwialnie, nie w kij dmuchał. Ci panowie czekali bardzo długo, bo słuchajcie, ta pierwsza edycja wystartowała w 2020 roku, potem przyszła pandemia i wszystko zatrzymało, ale potem udało się przeprowadzić te eliminacje. Słuchajcie, łącznie w preselekcjach zostało wysłanych 72 sety, wyłoniono 32 uczestników, które pokonały kolejne odcinki na żywo i dotarły dzisiaj do finału. To będzie szóstka DJ-ów, którzy zmierzą się z konsoletą.
I moi drodzy, Cały czas Master Poland DJ Battle trwa. Cześć DJ Speed, tak?
Tak, cześć, witam.
Ja uchylę rąbka tajemnicy, jechał z Holandii, więc jest trochę spóźniony, ale mam na ciebie ważne pytanie. Chłopaki już grają. Są emocje, jest stres?
Oczywiście, że tak, bo presja naprawdę jest ogromna, bo ja już wygrałem. Zdobyłem już raz złotą płytę, także drugi raz będzie naprawdę bardzo ciężko. Stres jest, zawsze jest, ale to też mobilizuje.
Właśnie wyprzedziłeś moje trochę pytanie, bo jesteś mistrzem Polski DJ-ów. Już tą złotą płytę raz miałeś. Czy to powoduje, że masz jeszcze więcej stresu, czy jeszcze więcej mobilizacji?
I więcej stresu i też mobilizacji. To jak wcześniej powiedziałem, stres troszeczkę mobilizuje. No będzie na pewno ciekawie. No i jak zawsze 110%.
Ostatnie pytanie. Przygotowywałeś seta, czy lecisz na spontanie?
Wrzuciłem tylko folder do playlisty i dziękuję, zobaczymy, co będzie.
Słuchaj, dzisiaj DJ-e nie grają z winyli, więc nie życzę ci połamania igieł, ale formatowania pendrive'ów. Powodzonka i graj! Słuchajcie, raz, dwa, mogę? Mogę? Słuchajcie, za mną właśnie jury się zbiera po obradach. Tutaj można powiedzieć mam wyniki, gdzie podsumowaliśmy, podliczyliśmy. No i ja już wiem, a za chwilę dowiedzą się finaliści, kto dzisiaj został mistrzem Master Poland DJ Battle. Jeszcze gra Dany Avila w takiej przerwie pomiędzy obradami jury a ostatnim finalistą. Zbiera się jury, posłuchajcie, zobaczmy, usłyszmy, kto dzisiaj zdaniem szanownego grona został najlepszy.
Jest adrenalina, daliśmy sobie po twarzy, z nami skład jurorski. Jak tylko tak po króciutko widziałem podczas tych występów DJ-u, że parę razy łapałeś się za głowę. Ja poproszę o komentarz, o co chodziło.
Powiem tak, jak mamy takich DJ-ów, to ja nie chcę iść na imprezy. Więc srogo, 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 ale no, przepraszam. Naprawdę, naprawdę.
Dało się to. Z punktu muzycznego DJ Muzyk ci powie.
Wszystko. Powiedz mi, jak to z twojej strony technicznie, brałeś udział w mistrzostwach, nie jedne widziałeś.
Słuchajcie, ja muszę powiedzieć, że znam ten stres i emocje, bo sam nieraz właśnie startowałem i czasami wygrywałem, a czasami nie. Dlatego na usprawiedliwienie tego, co się czasami dzieje na mistrzostwach, to zupełnie nie oddaję tego, jakbyśmy byli w klubie i mielibyśmy przed sobą publiczność. Tutaj jednak DJ-e segregują muzykę, wybierają, czasem idą w dobrą stronę, czasem w gorszą, co czasami możemy usłyszeć. Także byli finaliści, którzy w ciągu eliminacji mogli grać różnie, mogli grać nawet 10 razy lepiej niż to dzisiaj się wydarzyło. Natomiast dzisiaj była szóstka, dzisiaj ocenialiśmy to, jak zagrali, jak się pokazali, z jakiej strony, czasem trochę lepszej, czasem trochę gorszej. No trzeba pracować, trzeba próbować eliminować stres, który się ma. No i cóż, no wybraliśmy. Głosy mogą być później różne, natomiast ja proponuję gdzieś tam na spokojnie za tydzień czasu powrócić do streama, odsłuchać, nawet jak się nie zgadzamy z jakimś werdyktem i gdzieś tam pomyśleć, co u mnie było ok, a co może jest elementem do poprawy.
Czyli dyspozycja dnia się liczy zdecydowanie, nie biorąc zajęć. Piotrze, obserwowałeś niejedne mistrzostwa. Polska wysyłała na świat na mistrzostwa. No nie zajęliśmy dużych miejsc. Chyba mówiliś na zapleczu, że chyba Matusz jednym z najwyżej DJ-ów z Polski na świecie reprezentował.
Tak, o ile mi pamięć nie szwankuje, a chyba nie, to w Rimini Matusz chyba 10. miejsce, w każdym razie najlepsze z Polski. Dlatego ja jak gdyby tak w sposób naturalny od razu patrzę przez pryzmat jakiegoś tam naszego reprezentanta Polski. No co prawda w tej chwili nie ma takich mistrzostw świata, jak kiedyś były, ale patrzę przez taki pryzmat z automatu, co by było, jakby ktoś taki z tego grona tam wystartował. Zresztą nie będę tutaj ukrywał, że próbujemy wskrzesić w całej Europie tego typu imprezę, ale co by to było, jakby taki właśnie któryś tu dzisiejszy zwycięzca było, żeby wystąpił i jakby wypadł. Moim zdaniem jeszcze nam trochę brakuje do tej średniej europejskiej, ale doceniam wartość tej imprezy, że w tych takich, no powiedzmy, dziwnych czasach, że ona się odbywa online, mnóstwo ludzi widziałem w internecie, to ogląda dzisiaj, są z nami i online. Bardzo się cieszę z tego, także ja jestem w ogóle zachwycony tą całą imprezą.
No to co? Nagroda publiczności Master Poland DJ Battle. Uwaga, 2022 rok według widzów, czyli według was, tych, którzy w internecie głosowali drogą SMS-ową, nagrodę publiczności utrzymuje New Base! New Base, nagroda publiczności, największe wsparcie od fanów. Gratulujemy! Symboliczna statuetka. Proszę o przekazanie Przemka Pro. Symboliczna statuetka nagrody publiczności. New Base, gratulacje, chodź tutaj do zdjęć. Za chwilę wrócisz jeszcze tam do grupy, tak, jest teraz kamerka. To jest takie symboliczne, to jest od widzów, wiesz, to są słuchawki, że jesteś.
Bo za chwilę wjadą nagrody prawdziwe, te, które zostały ufundowane chociażby przez firmę Lauda, Music Express, Lightowa Pracownia, ProArti, Aluwelt, Fodero, Fajerwerki, Shop, DJ Pro, DJ Promotion, Screen DJ, WSDJ oraz XONI Records. No to teraz, kochani, czas na ogłoszenie miejsca trzeciego. Master DJ Battle Poland 2022. Miejsce trzecie zajmuje Demix! Demix, miejsce trzecie! Miejsce drugie według jury otrzymuje Split! Proszę organizatora Przemka, czyli K-Pro, jednego z współorganizatorów, o wręczenie nagród. Gratulujemy. Komentarze później od jury będą. Słuchajcie, no, trzech artystów, napięcie rośnie. Nagrodę, złotą płytę oraz słuchawki Denon, najwyższy model, vouchery od Screen DJ, voucher na sprzęt DJ Pro, fajerwerki Shop Voucher, Aluwelt Bon, także DJ Promotion, abonament na cyfrową muzykę na pół roku, także Iwan Tech, voucher na stół od WSDJ, torby na słuchawki, biżuteria od nas XONI Records, no i występ na XONI Festival Digital Edition 15 kwietnia. To są nagrody ufundowane przez organizatora, ale przede wszystkim ten tytuł. Number One Master Poland DJ Battle 2022 otrzymuje i zdobywa Bogas! Zostajesz na scenie! Bogas, resztę DJ proszę o zejście. Bogas zostaje sam na scenie. Jest złota płyta! Jest złota płyta. Bogas, number one!
Mistrzostwa mistrzostwami, my jesteśmy już po finale, a ze mną mistrz Master Poland DJ Battle DJ Bogas, gratulacje. Od początku powiem, że ci zazdroszczę. Też miałem okazję w swoim życiu zdobyć tego typu płytę. Jakie emocje po dzisiejszym występie?
Mega, mega. Powiem tak, naprawdę jestem w takim szoku, jestem, kurde. Naprawdę, nigdy się tak nie czułem, jak dzisiaj się czuję. Naprawdę, zdobycie złotej płyty to jest bardzo duże osiągnięcie w moim życiu. Bynajmniej w takim młodym wieku, bo mam jeszcze 19 lat, w tym roku 20, no naprawdę staram sobie <laughs> stawiać te cele i dążyć do nich, co nie?
Słuchałeś swoich, można powiedzieć, kontrfinalistów, którzy też brali udział.
W którym miejscu się stawiałeś?
Wiesz co, ja tutaj bardziej się nie stawiałem na swoim miejscu, ja po prostu dla mnie, nie chcę oceniać też uczestników tutaj, z którymi walczyłem, ale tutaj bardziej mi chodzi o to, że no, każdy pokazał to, co potrafi, to, co umie. Każdy ma też, wiadomo, opinię tutaj z backstage'u, co zrobił dobrze, co zrobił źle. Ja jeszcze się nie dowiedziałem, jeszcze przyjdę tutaj posłuchać, co zrobiłem nie tak, a co poszło dobrze. No co ja mogę powiedzieć? No, uczestnicy naprawdę dobrze grają, niektórym troszeczkę brakuje tam, żeby podszkolić się, ale cały czas no, trzeba dążyć do tego, tak, żeby poprawiać się i po prostu, żeby było wszystko dobrze, co nie?
I żeby mieć taką złotą płytę. Jak to mówią, cały czas do przodu, były takie klasyki. Tobie jeszcze raz gratulujemy.
Dzięki wielkie.
I taka właśnie płyta dzisiaj wędruje do DJ-a Bogasa. Pełen uśmiech. Widziałem tam łezka nawet się pojawiła na finale, na scenie, kiedy wręczali tą złotą płytę. No cóż, do kolejnych mistrzostw będziesz bronił tytułu?
No słuchajcie, no trzeba, <laughs> trzeba. Będę się starał.
Trzeba bronić tytułu, także zapraszamy na kolejną edycję Master Poland DJ Battle. Do zobaczenia. Pozdrawiamy, cześć! No i tak, moi drodzy, ten dzień już dobiega końca, choć teraz jest mroźno, przez cały dzień było naprawdę gorąco. Po pierwsze, dzieliłem się swoją wiedzą na VIP DJ kursie zorganizowanym przez fundację DJs for DJs i również na ich zaproszenie uczestniczyłem jako juror w Master Poland DJ Battle, czyli bitwie DJ-skiej na bity. Dzisiaj był finał, więc z tego miejsca gratuluję jeszcze raz zwycięzcy DJ Bogasowi, a ja już zawijam się, bo jest naprawdę zimno, pakuję się do samochodu i jadę się wyspać, odpocząć, a później zobaczyć się z wami w różnych częściach Polski. A skoro o tym, gdzie się możemy zobaczyć, to zaglądajcie na moje social media, a także jeżeli macie ochotę, zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie. Jeszcze raz do zobaczenia i mam nadzieję, zobaczymy się już niebawem ponownie. To byłem ja, DJ Namteh. Pozdrawiam, cześć!